Panie nadinspektorze, dowódca uroczystości nadkomisarz Goss melduje gotowość do rozpoczęcia uroczystości z okazji przekazania jednostkom i komórkom organizacyjnym Komendy Stołecznej Policji pojazdów zakupionych ze środków unijnych.
Policjanci otrzymują kluczyki do 35 nowoczesnych pojazdów służbowych zakupionych w ramach projektu Komendy Stołecznej Policji pod nazwą Dostosowanie zasobów sprzętowych służących poprawie bezpieczeństwa ruchu drogowego do dynamicznego rozwoju sieci TEN-T, realizowanego w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata 2014-2020. Wśród wszystkich zakupionych w ramach projektu pojazdów znajdują się 23 specjalistyczne radiowozy, ambulanse pogotowia ruchu drogowego marki MAN, które przeznaczone są do obsługi zdarzeń drogowych, umożliwiając policjantom szybkie i profesjonalne wykonywanie podstawowych czynności służbowych na miejscu kolizji i wypadku. 8 radiowozów marki Skoda Super Kombi o podwyższonych parametrach technicznych, dwa radiowozy marki Opel Zafira Mobilnego Centrum Nadzoru Ruchu Drogowego przeznaczone do sprawowania nadzoru nad bezpieczeństwem ruchu drogowego z wykorzystaniem kamer i dronów oraz trzy specjalistyczne holowniki marki Mercedes-Benz i Iveco.